Hej, dzięki za ratunek przed Jasmine. Zwariować można z tymi jej wywiadami.
Matteo, sprawa z Jasmine to była wymówka. Ja naprawdę muszę z tobą pogadać.
Ale co się stało? Wszystko gra? Z Luną jest okej?
Jasne, z Luną okej.
Dobra, a w takim razie co?
Twoje zdrowie jest najważniejsze, tak? Musisz o tym wiedzieć i mimo tego wszystkiego, co się stało, na pewno pojawią się jakieś nowe możliwości. Jestem pewien, więc
Czekaj, e, Simon, wielkie dzięki, że się tak o mnie martwisz, ale trochę cię już znam i widzę, że jest coś jeszcze, dlatego wal prosto z mostu.
<clears throat> nie weźmiesz udziału w programie.
Co? Co? I, jak to nie wezmę udziału w programie?
Tak.
Przecież miałeś z nimi porozmawiać.
Sorry, Matteo, sorry, wiem. Obiecałem i próbowałem. Ale nic z tego nie wyszło. Nie mogli już zmienić dat, bo było za późno. Sorry, Matteo, wybacz, masz naprawdę wielki talent i...
Czekaj, Simon, to moja wina.
Co?
Tak, bo gdybym nie właził na tę głupią bramę, to w tym momencie brałbym udział w genialnym programie. A Luna dała mi jasno do zrozumienia, że nie chce ze mną gadać. Więc starając się bez celu, straciłem życiową szansę.
Nie, nie, Matteo, to nieprawda.
Luna.
Najlepiej będzie, jak zostawię was samych, co nie? Na razie.
E, czujesz się już lepiej? Bardzo mnie to cieszy.
Dzięki.
Widziałam filmik Emilii. Wszystko źle zrozumiałam. Chciałeś po prostu powiedzieć mi prawdę. Próbowałeś, a ja ci nie wierzyłam.
Jasne.
Bardzo cię przepraszam.
E, nie musisz, spoko. E, nie, nie przejmuj się.
Właśnie, że muszę. Jeśli cokolwiek by ci się stało, to w życiu bym sobie tego nie wybaczyła.
Ale na szczęście nic mi nie jest. Wszystko gra, doszedłem do siebie. Chcesz powiedzieć coś jeszcze?
Nie. Chciałam cię tylko przeprosić. Naprawdę.
Nie, nie musisz mnie przepraszać. Nie ma czego wybaczać.
Świetnie. Dobrze. Muszę lecieć, bo dziewczyny czekają.